One touch from you, and I was hooked. Like an addict, I can't get enough. Can't be away, take me away. You're on the hunt, I'll be your prey. I'll be your prey. I'm a prisoner, I won't break free. Gotta get a handle on me, discipline me. Nobody else but you, baby. Give me your love, baby. Lock me up, chain me. I'm a prisoner, I won't break free. Just lock me in your chains. Just lock me in your chains. Oh. Give me your love, baby. Lock me up, chain me. I'm a prisoner, I won't break free. Lock me in your chains, baby. I've been bad. I need someone to give me demands, so take me away, have your way. You're on the hunt, I'll be your prey. I'll be your prey.
Siemaneczko, witam was serdecznie, Belek z tej strony. Zbieramy nieszczęsny drugi pokos. Zaczęliśmy tutaj. Jest dzisiaj sobota, 20 lipca. Tutaj taka nasza działeczka. Tragedia, no, powiecie co to za łąka, no ale tam zawsze tą belkę tutaj się zbierało na dobrej trawie, co nie? Mamy obok jeszcze drugą tutaj działkę. I tylko jedno przy drugim się zbiera. Zawsze tu z 30 belek z tych dwóch łączek małych się zbierze w sezonie. I co? Tatuś sobie grabi Fergusonem, a ja mam tu drugiego Fergusona.
Jak widzieliście na wcześniejszych vlogach, MF jest u mnie znowu po raz kolejny, za co serdeczne podziękowania. Galigani z tyłu. Będziemy belować. Tata sobie tu zapierdziela. Lecimy dalej z belowaniem. Widzicie tutaj jakieś te pokosiki są, tam mokrzejsza troszeczkę łąka. Już tutaj sobie trochę wolniej jeżdżę. 4, 4,5, 4,6 na godzinę. Prasa ustawiona na maksymalny zgniot, ale nie dobijam do końca, bo mam już łańcuchy słabe. Nie chcę jej po prostu wykończyć. Wolę, żeby ta jedna belka na całym obszarze była więcej i żeby prasa po prostu <laughs> mi dobelowała tego sezonu, bo będzie trzeba się o nią trochę zatroszczyć, wymienić łańcuchy na tylnej komorze, te, które ciągają belkę, że tak powiem. Dobra, i tak pod 80% kończymy. Puszczamy siateczkę, wsteczny, bo nie mam odrzutnika bel. Starczy. Natrącić podbieraczem i już belka gotowa. Zapinamy napływanie. W tym czasie nam tu się opuści. Dławiki są w belarce, więc ta klapa nie chlapie w dół mocno. Opada delikatnie. Towar, jak widzicie, taki dość suchy. Żeby nie popadało, byłoby trochę ładniej. Ale nad ranem troszeczkę deszcz tutaj popryskał. Tam belka leży, myślę, że jest ok. Podbieracz też tutaj zapnijmy napływania. Niech kopiuje teren. O, tutaj już góreczka i słabszy towar. Miło tak usiąść w kabinie klimatyzowanej. Radio sobie tam cichutko gra. Przyciszyłem, żebyście mnie słyszeli. I to, co tu się dzieje. Fajnie by było, jakbym przekonał niezdecydowanych na markę Massey Ferguson, co do niej.
Żebym pokazał, że ten ciągnik jest naprawdę fajny. Fajny za fajne pieniądze. W tym momencie, kto się jeszcze zdecyduje. Ciągniki dostępne od ręki. Kwestia tego, co chcemy mieć na ciągniku. Tata nieładnie grabi, ja grabię trochę ładniej. No i popsuł osłonę boczną. Zapomniał jej złożyć i ją wygiął trochę, więc ją zdjęliśmy. Leży na brzegu pola. I grabi bez niej. Rano dostałem przykaz, że belarka ma być w jednym kawałku, więc staram się ją oszczędzić. Dobra, mamy 80%. Podajemy siatkę po naciśnięciu magicznego tu guziczka. Wniesiemy podbieracz, żeby nie rył za mocno. No i gotowa. Podjeżdżamy, pływanie. W MF-ie ujmuję gazu, bo beluję na nożnym gazie. Tutaj mam zapięty automat, więc staram się nie ujmować tego gazu, nie szarpać to belarką. Stałe jej obroty, myślę, że nie, tutaj jej nic nie zrobią. Ach, jak on kurwa nieładnie grabi. Nie umie, nie ma talentu. Tu trzeba mieć talent wrodzony. Pozdrowienia dla chłopaków z GIB, Sejn, nie wiem dokładnie skąd jesteście. Odnośnie jak byliście na pierwszym uruchomieniu kombajnu u pana Szymona. Pozdrowienia również dla pana Szymona, jeśli tutaj filmik może uda mu się obejrzeć, choć ciężko z czasem przy tak dużym gospodarstwie jakie ma. A my mamy już kolejną belkę.
Jeszcze tutaj mamy jedną łąkę w oddali. Szkoda, że nie mam taką wciąg w tamtą stronę. No ale niestety niektórzy jeszcze się męczą. Słabo im to idzie. Z hektara zebrać 5 bel, drugiego może 3 zbiorą. I chcą sprzedawać, handlować belami. Słaby biznes. Pięknie wybieramy zakręt. Przekaźnik szerokokątny. Nie uznaję innego do belarki już. Dajmy trochę więcej. Na 2C w tym momencie. Zbierzemy sobie teraz ten pokos, później zbierzemy tamte, przepraszam, słabe od górki. Dobra. Trochę podbierasz do góry. Nie używając sprzęgła, zmiana kierunku jazdy. Podbieracz na pływanie. Akuracik se na tym wałeczku dobijemy, później zbierzemy ten słaby. Nie lubię na małych pokosach dobijać beli. Damy 2B, to by bela była ściślejsza, więcej obrotów zrobi prasa. Trzymam ją Fergusona na 540 Eco. Dobra, styka. Mam tutaj funkcję jazdy z funkcję hamulca, tego sprzęgła w hamulcu, ale niestety bez odrzutniku, odrzutu w prasie nie mogę się tym pobawić. No i dobra, można wsadzić 2C. Piękne belki. Mamy 2D, szybciej nie pojedziemy na tym biegu.
Belujemy ostatni kawałek. Prasujemy jak kto woli. Dobra, poprawię kamerę. Tutaj trawa była najładniejsza, widzicie po pokosach, to i z powrotem, 4-metrowo z grabiarką.
Like
Pokosik jest, nieźle, nieźle, nie ma co.
Na lato. No i ważna informacja związana z tym kosmosem, bo dzisiaj sobie o tym trochę rozmawiamy. 50 lat od pierwszego kroku człowieka na
Przyciszymy radyjko. Bieg 2B. Przypominam, dyna czwórka. Jeśli ktoś by miał jakieś pytania, naprawdę spróbuję pomóc, odpowiedzieć, pomóc doradzić. Śmiało proszę pytać. Pływanie i pływanie. Czyli podbieracz sobie podniosłem, tak jak mówiłem, żeby nie rwał. Bo tutaj opuszczam nisko. Jego słychać nawet jak robi ciu ciu ciu, że tak powiem. Fajnie się nim beluje, wiecie co? Nie jest nisko kabina i wszystko ładnie widzę w podbieraczu. Ferguson wyżej siedzi. Fergusonie się wyżej siedzi i już nie ma takiego dobrego widoku. Tu jest naprawdę fajnie. Brakuje w tej prasie sprzęgła na podbieraczu, jest ścinająca się śruba, która nie chce się ścinać. Jest już wsadzona z ósemki na szóstkę, tylko pęka łańcuch z tamtej strony od podbieracza, od napędu. I wtedy trzeba, znaczy pęka spinka za każdym razem praktycznie. Łańcuch na sezon, na te moje belowania. To już mam taki patent, że go po prostu rozbijam, jedną spinkę, zbijam na prasie i zaspawuję. I to jest sporo mocniejsze niż spinka tutaj taka fabryczna, no, spinana.
Do końca powinienem mieć belkę. No, trawa słabsza niż pierwsza. Pierwszy mieliśmy wszystkiego z tych kawałków chyba 32, jeśli wam nie skłamę. A teraz będzie połowa. Akurat do brzega dojedziemy i starczy. Już tu nie będziemy się wygłupiać. Widzicie, tutaj podawanie siatki w tej prasie jest naprawdę fajne. Wszystko ładnie widać na wierzchu, czy jest jakiś problem z siatką, czy nie. Dajemy na pływanie, podniesiemy sobie podbieracz. O, i fajna belka. Tata kończy tutaj dograbiać. Ja biorę teraz ten pokos. Tutaj wujek kiedyś w tej strudze zanurkował T25, tego Darli na 4,60. Zapomniał się, że łąka się kończy. Przewracał pająkiem w opcji przegrabiania, czyli wiecie, szybko się dość jeździ. No i było ciu, ciu, ciu. I siedzi w rowie. No, strudze, w rzeczce, to nie rów. Co 2 lata jest ona pogłębiana. W tym roku jeszcze nie obcinali, ale myślę, że już niedługo zaczną. To wszędzie, gdzie ja mam przy niej, bo ona idzie tutaj przez brudki, jak jesteśmy na brudkach, i później idzie u mnie przez prześwit. I jeszcze pasowałoby łąki na przeświciu powycinać obok niej. Tata obok. Mam nadzieję, że dobrze to widać. Nie podłączałem kamery do telefonu, żeby mieć pogląd, bo po prostu nie miałem czasu. Zbieramy łąki, tata w kombajn, ja w Renie. Bo trzeba po prostu zacząć ściąć, chłopaki. Wy to już tniecie na pewno 20 lipca i to sporo już tutaj wycięliście, a my jesteśmy w proszku. Dobra. Malina, pływanie i lecimy.
Tata jeszcze tam pokrzywy, co roku staramy się je docinamy, docinamy, ale wreszcie trzeba je opryskać i tam podsiać trawy będzie. Bo ta łąka zaczęła teraz na tych suchych latach fajno tutaj trawkę dawać. Może nie jest idealna, ale jest fajna. Bo coś tutaj rośnie. Przepierdzieli, odgrabi to i malinowo będzie. Ciekawe, czy pamięta, tam kartka kiedyś była. I mamy następną belkę. Taki wyszły, możemy lecieć dalej. Coś jest nie tak, muszę kończymy belowanie. Ostatnia belka. Chyba powinno wejść, będzie więc fajnie. Nie lubię, jak tak zostanie, kurde, tak z 10 metrów. To 10 to jeszcze ubije. Tak z 20-30 metrów. To ani belka, ani co. Niektórzy by próbowali. Ja tam no... O Jezu, próbuję się dobijać, ale to kurde, szkoda sprzętu. A, wejdzie na śmiało. Zaczyna dopiero drgać wskaźnik, więc bela osiągnęła wielkość rozpierania haków. No i dobra, tata już ucieka. Ja jeszcze wyjdę, pokażę wam belkę. Puścimy owijanko. No i dobra, obroty cyk, cyk. Tutaj odbieracz do góry. Obroty auto na zero. Tam se na napędzie jeździłem automatycznym. Popiskaj, popiskaj. Jeszcze telefon wezmę. O, i cisza. Tak wygląda belka po mojej prasie.
Jest fajnie. Myślę, że nie ma co narzekać. Zestawik wygląda na dzień dzisiejszy tak. Mam nadzieję, że tata ukosi nam żytka i będzie można wieczorkiem jeszcze je zbelować. Trzymajcie się. Mam nadzieję, że jeszcze dla Was coś nagram z tym pięknym sprzętem. Jeśli ktoś jest zainteresowany, link do Roltomy, do chłopaków handlowców, zapraszamy do kontaktu. Jeśli ktoś ma fantazję, zapraszamy do jazdy próbnej tym lub większymi modelami. Na dzień dzisiejszy 150 i 220 koni dostępne na placu na testy. Trzymajcie się, pozdrawiam, Belek.